Pochowaj to wszystko. To jest dobrze, panie cyrki. Potem sobie możecie robić, co chcecie. Zgromadziliśmy się, aby pożegnać naszego brata Krzysztofa. Jego śmierć napełniła bólem jego rodzinę i nas tu obecnych. Wszyscy bierzemy udział w cierpieniu jego najbliższych i wyrażamy im nasze współczucie. Chcemy być z nimi w ciężkiej dla nich chwili. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Krzysztofa.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia, obdarz naszego brata życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym, wprowadź naszego brata do nieba.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj.
Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa,
o słodka
Panno Maryjo.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi
i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Niechaj odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.